Co człowieka odłącza od miłości Chrystusowej? Czasem niewiele, czasem ludzkie oko, sąd większościowy, obyczaj pogański i pożądliwości własne. Niewiele trzeba. Czasami człowiek jest w swej wierze jak cyrkowiec na linie, który ma przejść na kładce o grubości okrągłej liny. No, trzeba się nabalansować. I twoje życie, twoja wiara to nie może być dzieło od niechcenia, od tak, z marszu. Do nieba idzie się w trudzie, nawet ustając, ale w trudzie, konsekwentnie na zawsze. Jednym z błędów twoich jest lekceważenie siebie, bo nie troszczysz się o siebie ze wszystkich sił przed Panem Bogiem. Wszystkie siły są gdzieś indziej złożone. A trzeba ci wszystkich sił dla pozyskania miłości Bożej, bo jesteś ważny w oczach Boga, dlatego lekceważyć siebie nie możesz. Lekceważysz siebie wtedy, kiedy angażujesz się z byle kim w byle co. A kto to jest byle kto? To grzesznik umiłowany, który Boga odtrącił i cuchnie od grzechowych obyczajów, stając się ośmieleniem do grzechu, osłabieniem innych i zgorszeniem. Zanim się zbliżysz do takiego, przyoblec się w łaskę i moc, abyś stał się tym, który będzie mieć znaczenie w życiu grzesznika. Padło kiedyś pytanie, kiedy jest się dorosłym człowiekiem, dojrzałym, dojrzałym.
I ktoś odpowiedział, dojrzały jest ten, kto jest darem dla bliźniego. A dopóki człowiek szuka daru od bliźniego dla siebie, to ilekolwiek ma lat, nie jest dojrzały. Jest niedojrzały i pasożytniczy. Przed Bogiem masz być jak pasożyt, który karmi się żywicielem. Przed Bogiem masz być poborcą Jego łaski, prawdy od Niego, woli Jego. I gdy się w Bogu zakochasz, to miłość Twoja Boża, miłość w Tobie będzie jak mur pancerny, który obroni Cię od strachu przed ludzkimi względami, a grzech stanie się w Twoim życiu obrzydliwością, zwłaszcza grzech tchórzostwa, lenistwa w służbie Bożej. Jeszcze raz powiem, tchórzostwa i fałszywego pojmowania miłości najbliższych. Bo dopóki w wierze swojej nie będziesz konsekwentny do końca, dopóki miłość Twoja nie będzie wywoływać zbawczych konsekwencji, to miłość, która nie wywołuje zbawczych apostolskich, misyjnych konsekwencji, to to jest miłostka albo bałwochwalstwo. Trudno jest się przyznać do Boga przed ludźmi. Czasem się nie przyznawaj, dopóki cię nie zapytają, bo będziesz rzucać perły przed wieprze. Wielu wieprzów o takiej kondycji duchowej ludzi są. Przyjdzie do ciebie cię zbrodzić, zgwałcić, ośmielić do zła i uczynić wspólnikami własnych bezeceństw. Grozi ci, że dla akceptacji pójdziesz nieco na to. Tak nie za dużo, troszeczkę tylko. Jakbyś sobie stopy w wodzie umoczył. Dla nich dobre i tyle. Dla ciebie tyle to za dużo. Dlatego twoje życie przypomina trochę przebywanie na morzu w sztormie, kiedy jeszcze nie toniesz. Ale możesz utonąć i by nie utonąć, trzeba zachować mądrość i waleczność. Są pewne techniki morskie, gdzie mądry kapitan uratuje okręt przed nawałnicą. Wystarczy trzymać mądrze ster. I będzie tą łupinką rzucało na wiele metrów, raz w górę, raz w dół.
I ten okręt, statek się uchowa. Tak i ty. W pogodzie sztormowej twojego życia możesz się uchować od zgorszenia, upodlenia, osłabienia. Bacz na to, komu służysz, w co się angażujesz. Wrogowie twoi bowiem chcą się obeżreć twoim życiem, czyli twoim czasem, byś się zaangażował w słuchanie rozmowy z nimi. Nie warto. Nie warto. Każda myśl twoja należna jest Panu Bogu. Jak przychodzi do ciebie marny człowiek grzesznej kondycji, daj mu słowo prawdy, upomnienia i zostaw go, poleć go miłość mocy Bożej i zostaw go, jego życie, jego zmaganie. A twoje życie? A twoje życie jest innym zmaganiem, nie lepszy. Bóg to wie, czyś lepszy, czy nie. Jesteś zobowiązany. Oceną twoją będzie Boży Sąd. I twoja czujność przed Bogiem i troska o Niego zamieniać się będzie u ciebie w postawę wdzięczności, zdumienia Bogiem i adoracji. I z czasem adoracja u ciebie będzie główną więzią i relacją pomiędzy tobą a Panem Bogiem i nic tej więzi nie dorówna. Bo święci wiedzą, co to znaczy, któż jak Bóg. Oni się już Boga dorobili, a Pan Jezus, by ich ochronić i obdarować, daje im życie trudne, trudniejsze, bolesne, boleśniejsze, a niekiedy męczeńskie. I to jest ta najprzedniejsza cząstka. Gdy w niej wytrwasz, nic cię nie powstrzyma i nie będziesz jej pozbawiony. Dlatego miłość Twoja czasami będzie mierzona w skali odwagi. Odwaga odmierza Twoją miłość czynną. Ile sobie odmierzysz odważnie, tyle mężnie umiłujesz. Proś Boga o to, by dał Ci wielkie i święte zrozumienie spraw swoich w Twoim życiu.
Z pewnego punktu widzenia człowiek ma tyle wiary w Boga, ile odpowiedniej odwagi, przemyślności przed ludźmi. Postawa odwaga idzie z postawą twórczą. Lęk bowiem kasuje człowieczą inicjatywę, jest dowodem, że się Bogu nie ufa. Kto Bogu ufa, czyli Bogu wierzy, nie ma żadnych powodów do lęku. Wszystko bowiem jest pod kontrolą Pana Boga. Lęka się ten, kto w Boga nie wierza, nie wierzy, Bogu nie dowierza i który zachowuje się, jak byłby sierotą bez Ojca, który jest Bogiem. W twoim życiu bowiem jest taka przygoda, że możesz mówić, a moim Ojcem jest Bóg. I to jest wyznanie wiary. Bo też Bóg jest dla ciebie Ojcem. I gdyby w tobie była pewność Boga, taka jak pewność twoich obaw, albo zdania, albo zamiaru, gdyby tak było, gdyby, wtedy twoja odwaga, gdybyś był Bogu oddany, twoja odwaga ocalałaby cię w każdej sytuacji. Wiara bowiem człowieka przeobraża. Człowiek przeniknięty łaską od Boga staje się niepodobieństwem do świata, innością jakościową, staje się jak błyskiem promienia Bożego, bo Bóg w nim, to i on z Bogiem, i on z Bogiem, bo Bóg w nim, to już Boża potęga, która ujawnia się w człowieku. I o taką postawę trzeba Ci prosić, byś się nie lękał. Człowiek bowiem, który się lęka, nie chce stoczyć bitwy o wierność Bogu, o wierność rozumowi, o wierność obowiązkom chwili, postawie właściwej, danej na sytuację trudną. A wolno być tym, który analizuje rolę Boga w życiu własnym. A nawet trzeba rozmyśliwać o roli Boga, zbawiennej roli w życiu grzesznika. Przecież grzesznik jest jak topielec.
A Pan Bóg reanimuje grzeszników, ożywia ich, przydaje im prawdę i cnoty, by uposażeni przez Boga w nim i z Nim żyć bez przeszkód mogli w mocy naszego umiłowanego. A święci, a zwłaszcza męczennicy, albo męczennicy czystości dziewice, albo męczennicy cierpliwości wyznawcy, albo ci, którym krew wylano z powodu Chrystusa. Przecież to nie byli skazańcy, na których wykonano egzekucję. To byli ci, którzy wybrali, tak chcieli, a jak tak chcieli, to tak mieli i doświadczyli głębokości Boga samego w swoim człowieczeństwie do dna. Tak iż dla Boga się wyłzawili, wykrwawili. Bo byli dla Boga, bo Bóg był z nimi i dla nich. I ta jakby symbioza bożoludzka nie mogła nie być dopeł, inaczej dopełniona, jak tylko wytrwałością aż do końca. Tenże Bóg przychodzi, powołuje, uposaża, towarzyszy człowiekowi, ratuje i podnosi, grzechy przebacza i jeszcze raz obdarowuje. I tak bez końca ziemskiego, aż do końca pobytu na ziemi, człowiek staje się kimś jedynym, nowym, szczególnym. A niecierpliwi podkradają Panu chwałę Bożą, Bogu należną, przez to, że są próżni, wystawiają się na poklask, chcą by ich podziwiać, zazdrościć im, ich wynosić i uwielbiać. To złodzieje Bożej chwały, próżności, którzy nawet jak coś dobrego w życiu przyjęli od Boga i współdziałali z Nim, to trwonią to wszystko, odbierają zapłatę już tu na ziemi. A człowiek odważny, czyli udowadniający swą wiarę, jest również cierpliwym człowiekiem. Nie męczy się. Dla niego każda chwila jest łaską i posłannictwem. A jeśli każda chwila jest łaską i posłannictwem, to oni jako wybrańcy Boży już się radują przynależnością do Boga, który nie żałuje siebie. I dlatego chciej wziąć wszystko, abyś był cały Boga i Bóg dla ciebie za wszystkich.